Dzień dobry, panie dyrektorze. Jesteśmy w szpitalu dla nerwowo i psychicznie chorych w Bolesławcu. Panie dyrektorze, czy dużo dzieci wymaga pomocy psychologicznej, psychoterapeutycznej w waszym szpitalu? Jak to w ogóle wygląda?
Problem, w tej chwili nasz oddział jest zapełniony w stu procentach. Coraz więcej dzieci takiej, wymaga takiej pomocy i niestety z racji na ograniczoną ilość, wielkość oddziału nie możemy wszystkich dzieci umieścić w naszym, w naszym szpitalu. Ta pomoc, sądząc po ilości, po ilości porad, które, które realizują nasze służby medyczne, wydaje się rosnąć z dnia na dzień, więc że potrzeby są coraz większe. No i my w nawiązaniu do tego staramy się tą, tym dzieciom jak, w jakiś sposób pomagać generalnie lub też rozwijać naszą ofertę, poprawiać jakość, jakość pobytu tych dzieci poprzez, no, poprzez aplikowanie, poprzez różne środki do, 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 do Ministerstwa Zdrowia, czy też przy współpracy z Urzędem Marszałkowskim.
Jasne. Proszę pana, a dlaczego tak się dzieje? Skąd taka duża pomoc jest dzieciom potrzebna w tej chwili? Jak pan sądzi?
No tutaj według wszelkich takich badań wynika z tego, że zdecydowanym takim powodem jest jednak spowodowane jest to pandemią, generalnie pobytem w domu, brakiem jakby kontaktu z rówieśnikami i są to takie główne powody, zamknięcie się w czterech ścianach. No,
Czyli inaczej mówiąc, zdalne i hybrydowe nauczanie, tak?
no bardziej zdalne, nie? Bo hybrydowe jest nauczeniem mieszanym, więc jeżeli te pobyty, te jest kontakt do dzieci jest troszeczkę, to jest inaczej, inaczej w tym momencie, ale, ale generalnie głównym powodem jest, jest to, że, że świat, y, y, aktywność dzieci się ogranicza do, do, do zacisza domowego i łączności z kim, z rówieśnikami poprzez tylko i wyłącznie komputer na przykład, czy też telefon.
Ta pomoc psychologiczna jest udzielana tutaj w szpitalu, ale może być również udzielana telefonicznie. Czy jak to w ogóle wygląda?
Pomoc jest udzielana na miejscu w szpitalu, również jest udzielana poprzez zespoły środowiskowe, które na, na, na ewentualnie na, na prośbę rodziców najczęściej no, wyjeżdżają w teren i, tej pomo- i stawiają w tym momencie diagnozę i, i nakreślają plan leczenia, czy też innej pomocy, jeżeli takie, tak to dziecko danej pomocy wymaga.
Mówił pan, że cały oddział tutaj tej, tej pomocy psychologicznej dla dzieci jest zajęty. Co szpital zrobi, żeby zwiększyć ilość tych miejsc?
No, w tej chwili no, ograniczone jest to z powodem również remontów, które, które, które wykonujemy, a związane jest to również z tym, że pojawiają się przypadki dodatnich wyników wirusa COVID dziewiętnaście, więc w tym momencie oddział jest dlatego mniejszy, gdyż są prowadzone prace polegające na wykonaniu śluzy i oddzieleniu ewentualnych dzieci, które są chore na wirusa, od, od dzieci zdrowych, więc to umożliwi nam no, zwiększenie o, o, o sześć miejsc. W tym momencie się zwiększy ilość, na, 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 ilość tych miejsc stacjonarnych, że tak powiem.
Czy, proszę pana, Urząd Marszałkowski, czy Ministerstwo Zdrowia, czy Narodowy Fundusz Zdrowia państwu pomagają w uzyskaniu środków inwestycyjnych, żeby poszerzyć to, to, tą bazę?
No, na pewno pomaga Ministerstwo Zdrowia i Urząd Marszałkowski, natomiast Narodowy Fundusz Zdrowia, no niestety, niestety, no, tylko polega to na ogłaszaniu ewentualnych kontraktów i, i żadnych ślad, nie idą inne środki z wyjątkiem kontraktu, który... Ja tu dodam, że psychiatria na Dolnym Śląsku jest wyceniona najgorzej na, w całej Polsce. Różnica między województwem mazowieckim a dolnośląskim na osobodniu najczęściej, czy też na, na jednym punkcie tak zwanym, który jest wyceniany, wynosi trzydzieści procent na korzyść mazowieckiego, a między na przykład śląskim a dolnośląskim jest to dwadzieścia procent, więc psychiatria jest, na Dolnym Śląsku jest bardzo słabo wyceniona w stosunku do innych województw, powodów nie znamy.
Myślę, że również w Polsce jest słabo wyceniana.
A o, to, to jest oczywiste, ale ja, ja tylko odnoszę się do aktualnej sytuacji, nie, nie, nie ogólnej, bo rozumiem, że psychiatria nie była, wycena nie była aktualizowana. Agencja Oceny Technologii Medycznej pracuje nad tym, podobno to się ma w lada moment zmienić, no ale takiej wiedzy, kiedy to się stanie, nie mamy. Ale ja, ja odnoszę się do aktualnej sytuacji, gdzie my jesteśmy, jako Dolny Śląsk, jesteśmy słabiej wyceniani niż województwa, a koszty leczenia wcale nie są inne niż w innych, innych województwach.
Mam nadzieję, że to się zmieni. Dziękuję panu serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.